O, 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 o. Już ten filmik jest nagrywany. Dzięki temu mogę zdobyć władzę. Nie zapomnijcie o łapce do góry i subskrypcji. Jestem zwykły, jestem zwykłym robotem Arturytu, ale mi jest wesoło i krążę wciąż naokoło. O, hej, jeśli już wchodzisz na mój kanał, nie zapomnij o subskrypcji i łapeczce. Ruff, ruff. Heja, mogę wam pokazać moją grę Google V R. Ta moja fajna gra może stworzyć mnie inaczej. Możesz mnie konsultować i mnie rysować. Na każdy, na każdy przycisk mój są dwa przyciski. Co chcesz? Na później mnie zostawić, czy teraz od nowa mnie pokolorować? To twoja decyzja, jeśli zadecydujesz. Twoja okazja jest, żeby zainstalować grę pod kolorowanki Brawl Stars. Wystarczy napisać Brawl Stars w sklepie Play albo dostać moją grę w opisie. Dziękuję bardzo. Oj, jaki fajny poranek. O, piąty kolor zasuwam. Skąd mam, w ogóle mi się telefon włączył, jak on się ładował? Włączony. Nieważne, czas to grać. Mm. Gra Google V R polega na tym, żeby kontrolować wszystkie kolory na mnie. Na przykład teraz ten żółty. Albo na przykład teraz ten granatowy. Tak. Trzeba się trochę upewnić. Kolejny krok. Musicie zostawić trzy łapki do góry, aby zdobyć sto. Dlatego taka gra jest tak łatwa. Na Google V R się gra w nią najłatwiej. Trzeba tylko zadecydować, w jakie miejsce a się ten kolor pojawia. Żeby nadążać kolor, możesz w prawo i lewo stosować ręką. To i tak cię zostawia do jakiegoś koloru.
A otóż do takiego koloru, który jest najbliższy, to jest moja ósem, osiemnastka. Koloruj mnie kiedy chcesz, a pokażę Ci moją grę Google V R. Za darmo w sklepie Play. Poczekasz na sto procent albo sobie zainstalujesz na Google V R, a w razie czego możesz też wchodzić na mój kanał, zobaczyć więcej moich odcinków, a, a moje odcinki są kosmiczne. Dziękuję. Oj. Ym, wreszcie mam coś na oku. Jak zawsze możemy mieć szybkę. Szybka jest najfajniejsza i najszybsza. Bum, bum! Moje światełka są najlepsze. I, mo- i mogę się cały świecić na czerwono lub na jasno niebiesko. Tak! To, to, to twoja śmierć, Lloydzie. Musisz zginąć wreszcie. Piu. Nie. Masz nie rację, pułkowniku. Ała! Ała! Ała!